Pan Patyczek. Napisali Julia Donaldson i Axel Scheffler. Pan Patyczek mieszka sobie w swoim rodzinnym drzewku. Stickman lives in the family tree. Mieszka ze swoją ukochaną panią Patyczkową i z ich szóstką dzieci tam. Przepraszam, z ich trójką dzieci tam. Stickman lives in the family tree with his stick lady love and their stick children three. Pewnego dnia pan Patyczek budzi się wcześnie rano i wybiega na poranne biegi. Och, panie Patyczku, panie Patyczku, uważaj na psa! One day he wakes early and goes for a jog. Stickman, Stickman, oh Stickman, beware of the dog. Patyk, szczeka pies. Idealny patyk. Najlepszy patyk do mojej ulubionej zabawy. A stick, barks the dog. An excellent stick. The right kind of stick for my favorite trick. Złapię to i rzucę to. I złapię to i potem rzucę to i znowu złapię i rzucę. I'll fetch it and drop it and fetch it and then I'll drop it and fetch it and drop it again. Ja nie jestem patykiem. Nie widzisz? Jestem panem Patyczkiem. Jestem panem Patyczkiem. Jestem panem Patyczkiem. To właśnie ja. I ja chcę iść do mojego domu i do mojego rodzinnego drzewa. I'm not a stick. Why can't you see? I'm a stickman. I'm a stickman. I'm stickman. That's me. And I want to go home to my family tree. Hmm. Psy muszą być trzymane na smyczy. Dogs must be kept on the lead. Tabliczka głosi, psy mają być trzymane na smyczy. No w końcu skończyła się ta gra i w końcu pan Patyczek jest wolny. A notice says, dogs must be kept on the lead. At last the game's over and the stickman's is freed.
I wyrusza pan Patyczek do domu i podskakuje, i wiruje. Panie Patyczku, panie Patyczku, uważaj na dziewczynkę. O, o, Patyczek! Krzyczy dziewczynka i uśmiecha się szeroko. Odpowiedni pantyczek, żeby pobawić się w misie Patysie i wygrać wyścig. He sets off for home with a hop and a twirl. Stickman, oh Stickman, beware of the girl. A stick, cries the girl with a smile on her face. The right kind of poo stick for winning the race. Czy każdy już ma swój patyczek? Czy jesteście gotowi, żeby rzucać? Raz, dwa, trzy i plum do rzeki. Has everyone got one? Get ready to throw. It's one, two, three. Into the river they go. Ja nie jestem żadnym misiem Patysiem. Nie widzicie? Jestem panem Patyczkiem. Ja jestem pan Patyczek. Ja jestem pan Patyczek. To właśnie ja. I właśnie się oddalam od mojego rodzinnego drzewa. I'm not a poo stick. Why can't you see? I'm a stick man. I'm stick man. I'm stick man. That's me. And I am heading away from my family tree. Płynie pan Patyczek, płynie i płynie. Oj, panie Patyczku, uważaj na łabędzia. Stickman is floating. He floats on and on. Stickman, oh, Stickman, beware of the swan. O, gałązka, mówi łabędź. Ta gałązka jest najlepsza. Najlepsza, żeby utkać z niej moje gwiazd- gniazdo. A twig, says the swan. This twig is the best. It's the right kind of twig to weave into my nest. Nie jestem żadną gałązką. Czy one tego nie widzą? Jestem panem Patyczkiem. Panem Patyczkiem jestem, to właśnie ja. I ja tęsknię, żeby wrócić do mojego rodzinnego drzewa. I'm not a twig. Why can't they see? I'm a stick man. I'm stick man. I'm stick man. That's me. And I long to be back in my family tree.
Gniazdo opuszczone. W końcu pan Patyczek jest wolny i dryfuje sobie, dryfuje po rzece i wpływa na otwarte morze. The nest is deserted and the stickman is free. He drifts down the river and sails out to the sea. Przewraca się z boku na bok, aż piana morska wymywa go na y, plażę bardzo daleko od domu. He tosses and turns till the frolicking foam washes him up on a beach far from home. I oto przychodzi tato z łopatką w dłoni. Patyczku, panie Patyczku, uważaj na piasek. Here comes a dad with a spade in his hand. Stickman, oh Stickman, beware of the sand. Maszt! Idealny maszt, wykrzykuje tata. Hurra! W końcu jest flaga na naszym zamku. A mast, yells the dad, an excellent mast. Hooray, there's a flag on our castle at last. Ja nie jestem żadnym masztem do jakiejś głupiej flagi. Ani nie jestem żadnym mieczem dla rycerza, ani nie jestem też hakiem na torbę. I am not a mast for a silly old flag, or a sword for a knight, or a hook for a bag. Nie jestem też długopisem. I am not a pen. Nie jestem też łukiem. I am not a bow. Nie jestem też kijem do baseballa. I am not a bat. Ani też nie jestem bumerangiem. Or a boomerang. No, I am... Jestem panem Patyczkiem. Patyczku, Patyczku, uważaj na śnieg. Stickman, Stickman, beware of the snow. I oto idzie sobie chłopczyk w ciepłym, wełnianym szaliczku. O, o, jakie fajne ramię dla bałwanka, mówi cały roześmiany. Here comes a boy in a warm woolly scarf. An arm for my snowman, he says with a laugh. Nie jestem żadnym ramieniem. Czy nikt nie widzi, że jestem panem Patyczkiem? Panem Patyczkiem. Ja jestem panem Patyczkiem, to właśnie ja. I am not an arm. Can nobody see I am a stickman? I'm stickman, I'm stickman, that's me.
Czy kiedykolwiek powrócę do mojego rodzinnego drzewa? Will I ever get back to the family tree? <laughs> Biedny, samotny pan Patyczek, zagubiony. Pan Patyczek jest zamarznięty, przykryty szronem. Pan Patyczek jest wyczerpany, jego oczy zamykają się, rozciąga się, ziewa i zasypia. Stickman is lonely, Stickman is lost, Stickman is frozen and covered in frost. Stickman is weary, his eyes start to close, he stretches and yawns and lies down for a doze.
To, to, to trzeba najpierw mężczyzn niszczyć, a tak się
Okay. I nawet już nie słyszy dzwonów ani słodkich śpiewów chóru. He can't hear the bells or the sweet singing choir. Ani nawet nie słyszy głosu, który mówi: o, to dobry patyk na ognisko. Or the voice saying, here's a good stick for a fire. I leży patyczek i śpi już w tym miejscu, gdzie są patyki do ognia. Stickman is lying asleep in the grate. Czy ktoś go obudzi, zanim będzie za późno? Can anyone wake him before it's too late? I śni sobie patyczek o swoich dzieciach, o swojej ukochanej pani Patyczkowej. He dreams of his kids and the stick lady love. I nagle się budzi. O, co to za głos? Zaczyna się dusić, zaczyna kichać i krzyczeć: o, utknąłem! Wyciągnijcie mnie stąd! Then suddenly wakes. What's that noise up above? It starts as a chuckle, then turns to a shout. O ho ho ho! Utknąłem! I'm stuck! Get me out! Utknięty człowiek? Utknięty człowiek? Kto to może być? Nie przejmuj się, krzyczy pan Patyczek. W końcu cię uwolnię. A stuck man? A stuck man? Now who can it be? Don't worry, cries Stickman. I'll soon set you free. Drapu, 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 zdrapuje sadzę, wywija się, tu jakiś dzwoneczek, wystawia nogę, przesuwa, podkopuje, hop i skok. A scratch and scrape, a flurry of soot, a wiggle, a jiggle, and out pokes a foot, a shove and a nudge, a hop and a jump.
O, o! To Mikołaj wpadł do pokoju z wielkim hukiem. And Santa falls into the room with a thump. Panie Patyczku, panie Patyczku, mój wspaniały przyjacielu, dziękuję ci stokrotnie, dziękuję bez końca. Stickman, oh Stickman, you excellent friend, thanks, thanks a million, thanks without an end. Pan Patyczek pomaga y, Mikołajowi dostarczać prezenty do śpiących dziewcząt i do śpiących chłopców. Then Stickman helps Santa deliver the toys to fast asleep girls, to fast asleep boys. Szybciej i szybciej mkną przez śnieg, aż święty Mikołaj mówi, no już został tylko jeden komin. Faster and faster they fly through the snow till Santa says, only one chimney to go. A pani Patyczkowa samotna, dzieci smutne. Och, to już nie będą te same święta bez patyczkowego tatusia. Przewracają się z boku na bok po rodzinnym łóżku, ale co to za jakiś turkot nad głową? Stick lady is lonely, the children are sad. It won't feel like Christmas without their stick dad. They toss and they turn in the family bed. But what is that clattering sound over, overhead? Ktoś spadł na ich dom. Czy to ptak? Czy nietoperz, czy mysz? Albo tak. Czy to możliwe, żeby to był Someone is tumbling into their house. Is it a bird or a bat or a mouse? Or could it, yes, could it just possibly be Pan Patyczek? Patyczek to właśnie ja. I właśnie sterczę tutaj na moim rodzinnym drzewie. I'm Stickman, I'm Stickman, I'm Stickman, that's me. And I'm sticking right here in the family tree. Bye!